Siostry i bracia, szczęść Boże. Pozdrawiam Was serdecznie w ten pierwszy dzień maja i zastanówmy się nad dzisiejszą Ewangelią, która ponownie zabiera nas do synagogi w Kafarnaum i słyszymy ciąg dalszy wielkiej mowy eucharystycznej. Jezus mówi dzisiaj bardzo wyraźne i mocne słowa. Moje ciało jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim. Tak, siostry i bracia. Tutaj nie wiem, czy zauważyliście, po raz pierwszy padają słowa dotyczące także krwi Chrystusa. Przedtem była mowa tylko o ciele. Kto spożywa moje ciało. A teraz Jezus dodaje i pije moją krew. No zastanówmy się, czy nie wystarczyłoby tylko ciało Chrystusa? Nie. Okazuje się, że wszystko ma swój bardzo głęboki sens. Dlaczego? Trzeba się tu odwołać trochę do starożytności. W starożytności ludzie zastanawiali się, gdzie jest ludzka dusza. Na przykład niektórzy filozofowie, lekarze greccy, rzymscy mówili, że dusza jest w sercu, inni mówili, że w mózgu. Natomiast Żydzi według tradycji uznawali, że dusza jest w krwi. Skoro krew rozchodzi się po całym organizmie i odżywia wszystkie komórki, dociera do każdej najmniejszej cząstki w naszym ciele, to znaczy, że w jakiś sposób jest nośnikiem boskiego ruach, czyli tego tchnienia boskiego. Zatem dusza jest w krwi. I jeżeli Jezus dzisiaj daje nam swoje ciało i krew, to znaczy, że daje nam swoje ciało i duszę, czyli całego siebie. Nie tylko ten materialny, cielesny wymiar swojej osoby, ale także duchowy. On przychodzi do nas, bo chce nas całkowicie sobą napełnić. Dlatego to jest tak ważne, żebyśmy, jeżeli to jest oczywiście możliwe, przyjmowali Chrystusa nie tylko pod postacią chleba, ale także pod postacią wina. Wtedy to jest taka Eucharystia według Jego zamysłu. Oczywiście my, przyjmując Chrystusa tylko w postaci, pod postacią chleba, przyjmując Jego ciało, przyjmujemy całego Chrystusa, tak wiemy. To jest bardziej troszkę ze względów praktycznych, zwłaszcza teraz w czasie epidemii, w jaki sposób można by było przyjmować tą krew pańską. Byłoby to bardzo trudne. Niemniej jednak tam, gdzie można, kiedy będziemy już może, daj Boże, jak najszybciej poza tym okresem epidemii, zwłaszcza w jakichś małych wspólnotach, przyjmujmy także Chrystusa pod postacią krwi.
Kiedyś tak myślałem, że jak my przyjmujemy Eucharystię, to Jezus wchodzi w nas i tak się w nas wszczepia. Powiem wam szczerze, że tak od jakiegoś czasu myślę, że to bardziej jest odwrotnie. To Jezus wszczepia nas w siebie. To znaczy my stajemy się członkiem Jego mistycznego ciała coraz bardziej. Dzisiaj padają te słowa: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim. Czyli my coraz bardziej wbudowujemy się w to mistyczne ciało Chrystusa. Tam jest miejsce dla każdego z nas. Święty Paweł pisze o tym ciele mistycznym Chrystusa, że jeden jest takim członkiem, inny drugim. I to jest niesamowite, że kiedyś w wieczności my znajdziemy swoje prawdziwe miejsce w ciele Chrystusa. Każda komórka w organizmie ma swoją rolę, jest ważna, ale dopiero połączone w jeden organizm one wszystkie mają sens. Każdy z nas wbudowuje się w to mistyczne ciało Chrystusa. To jest niesamowita prawda Eucharystii. Życzę wam takiego dobrego dnia i żebyśmy żyli tą prawdą Eucharystii i w zjednoczeniu coraz większym z Jezusem. Szczęść Boże wszystkim.